Cześć, cześć moje wilczki, to jest kolejny odcinek na moim kanale Wilczureek, tak! A dzisiaj nagrałem ze Stumble Guysa, tak! I od razu wchodzimy do sklepu i od razu yy, otwieramy koło szczęścia, tak? I pewnie z tego koła szczęścia znowu wypadnie jakieś pięć klejnotów. Ha, mówiłem, ha, mówiłem. Tak, pięć klejnotów wykrakałem i no już za reklamę nie będę brał. I dzisiaj, bez przedłużania, od razu gramy, od razu, od razu gramy, także widzimy się w grze. Okej, widzowie, więc już mamy wczytywanie i uwaga, uwaga, już losuje nam się gra i co to będzie za gra? Uwaga, o Spin Go Run, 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 run. I mam nadzieję, że dzisiaj wygramy kolejną grę. Tak, więc od razu ruszamy, siup, siup, siup. Dobra, lecimy tutaj. O, oby nas młot nie walnął, no i nas walnął niestety. Ale my lecimy dalej. Siup, u, siup, dobra, mm, okej. Teraz tutaj, okej. I lecimy tutaj. Opa, dobra, siup, siup. Okej, tak zrobiliśmy, okej. I się udało. Jeszcze emoteczka na koniec. Jeszcze o tak, o, no. I udało się, udało się. Mm, przeszliśmy chyba jako trzeci czy coś. Chyba tak. Mm, więc obserwujemy kolejnych graczy i uw... Nie! Nie dostał się! Ojejciu, no nie, no nie, no nie. Niestety się nie dostał. No, ale trudno. Niestety się nie dostał. Okej, mm, więc dwanaście pozostało. I następna mapa, jaka będzie? Okej. Rush Hour, Rush Hour. Więc no, nie spadnij, tak, cel nie spadnij i zobaczymy, jak nam pójdzie. Moją taktyką jest zostawi-, zostawi-, z-, stanie po prostu z tyłu, wtedy tam nikogo nie będzie i będzie po prostu łatwiej. Tak, będzie po prostu łatwiej, a my tutaj skasujemy. Co? Nie trafiłem, ojeju, co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Dobra, jeszcze do niego... Mhm. Ale ja nie umiem używać tych emotek. Dosłownie. O, dobra, jest! <laughs> Przynajmniej, przynajmniej go dotknęliśmy, no nie? Yy, także no. Siup, siup. Yy, siup, siup. Yy, siup, siup. Yy, o, walnąłem. Walnąłem, ale niestety nie spadł. A, dobra. Siup. Dobra, jest! Spadł! <laughs> Ale się uwziąłem na tego lewka, ale dobra. Udało się, udało się, udało się. Dobra.
Lewek niestety papa, a my przechodzimy dalej do finału. Tak, do finału przechodzimy. Ojejciu, czemu roślinka zjada jednego tego? Jednego ludka. No, ale lecimy dalej. Następna mapa. Jaka będzie następna mapa? Jaka, jaka? Oj, przepraszam widzowie. Pa, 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 pa. Nie wiem, czy to było słychać, ale się przechodziłem. Tak, e, siedzę w innym miejscu. Hi, hi, hi. Siedzę w innym miejscu. Także no, Block Dash Classic. Dobra, e, uwielbiam, uwielbiam tą mapę i mam nadzieję, że mi się uda. E, także używamy emoteczki i skasowałem dwóch przeciwników. Okej, dobra, banana. Siup. O, idealnie kogoś skasowałem. Dobra, i kolejna emoteczka, <laughs> ale używam tych emotek. No ale co, fajnie się używa tych emotek. I jeszcze banana. Ajaj, no ten banana już sobie nie poradził zbyt dobrze. No ale dobra. Jeszcze bym z pięść kogoś walnął. Opa, dobra. Aleś dostał, aleś dostał. Dobra, teraz nie używamy emotek, bo mogę jeszcze przegrać przez to używanie emotek, bo cały czas je używam. O, dobra. Y, siup, dobra. I robimy taki triczek. Siup. Mhm. O kurde, co ja robię? Y, Okej, <laughs> okay. Jednak użyłem te emotki. Jednak użyłem emotki. Dobra, i czy wygramy tą grę? Obyśmy wygrali tą grę. Yy, siup, siup. Okej, okay, rozbiliśmy to. O nie, o nie, nie lubię tego, ale mi się na spokojnie udało. Mimo że tego nie lubię. O, dobra. Tego też niezbyt dobrze. O, dobra. Udało się, widzowie. Przechodzisz, więc wygrywamy, wygrywamy. Wilczureek wygrywa grę, także bardzo, bardzo fajnie. Mi się bardzo podoba. Okej, więc odbierz, no i zagraj jeszcze raz. A ile mamy już koronek? siedemset osiemdziesiąt dwa dwie koronki, więc lecimy! Bardzo dobrze. Okej, yy, więc widzimy się, jak będzie gra. Okej, widzowie, więc już losuję nam grę i zobaczmy, jaka to będzie gra. I okej, coś nowego, Jungle Roll. A, dobra, Jungle Roll, tylko że troszeczkę inny Jungle Roll. Jungle Roll, no. Siup, lecimy tutaj. Siup, siup. Ojejciu, co, co się dzieje? Czemu ten, coś mi się tam pojawiało? No ale dobra, lecimy dalej. Okej.
I siup, i siup, i siup, siup. Ojejciu! O, prawie bym przegrał. Ale jednak się udało. Dobra. Lecimy dalej. Mm, tutaj. Opa. Mam nadzieję, że mi się uda zrobić to. Nie udało mi się. Nie udało mi się, więc już przegrywam, bo jestem ostatni. No, niestety, przegrywam, bo jestem ostatni. Ojejciu, patrzcie, ile osób tam idzie. No nie, nie, nie ma szans tego wygrać. Niestety, nie ma szans. Chociaż jeszcze jakieś szanse są. Nie, nie, nie ma. Mm-mm, nie, już nie. A, szkoda, odpadasz. A! No, ale trudno. Mówi się trudno. Mm, więc no. Zaraz wyjdziemy. No, jakieś tam osoby przeszły. No, ale my nie. Wyjdź, klikamy. I gramy jeszcze raz, jeszcze raz. Okej, odbierz, zagraj. No więc gramy. Widzimy się, jak będzie jakaś gra. Okej, widzowie, więc już losuję nam mapkę i to jest Jungle Roll. Dobra. Jungle Roll, Roll, Roll. Okej, niech będzie. Siup, siup. Oj, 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 oj. Siup, siup. No nie, no, nie wychodzi mi kompletnie. Ajajaj, no ale dobra. Okej, czy tutaj... Nie, nie. Lecimy dalej. Siup, siup, siup. No, kurde! Halo! A, ja ci dam banana. Haha! To chyba ten gość. Tak, to ten gościu mi dał banana, to ja mu dałem banana. Ha, ha, ho, ha, ho, ho. Dobra, lecimy teraz tutaj i tutaj. Siup, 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 siup. Jest, dogoniłem. Może będę pierwszy. I nawet będę pierwszy, więc no, nie może, a jestem pierwszy. Tak. <coughs> Przepraszam, ale się udało. A oni idą tyłem. No, ale ja wolę tak. Yy, on jeszcze nie przeszedł. No co? Co, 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 co? Co, co, co? Ej, co się stało z resztą graczy? Gdzie oni są? Oni są jeszcze tam? O kurde. No to nieźle. Ej, oni będą tu... Aha, przeszli. No dobra. Okej. Okay. A my czekamy na nich. Czy... Nie zastanawia. To mogą być boty, no bo... Zobaczcie, jak oni się ruszają. To na pewno są boty. I też dlatego, że no po prostu zobaczcie na to, że oni są po prostu tak daleko. Więc to na pewno są boty. Jest tu mnóstwo botów. Więc widzowie, <laughs> może wygramy, skoro jest tu dużo botów. Zobaczymy.
I jeszcze się zobaczy. Jakiś farmer. Nie, no to na pewno jest bot. To na pewno jest boty. To są boty, widzowie, więc może jeszcze wygramy. Tam ktoś jest. Mm. O, dobra. Okej. No, troszeczkę osób przychodzi. Troszeczkę. No jeszcze dwie osoby, no szybciej. No co wy robicie? Halo, pytam się, co wy robicie? Mhm. No, ech, troszeczkę dziwne. E, czemu wy... Stop. Co? Jak? O, dawaj. No co robisz? Co? Jeszcze by ci się udało, no a teraz już nie ma szans. Proszę cię. Dobra. Nie mam słów po prostu. Nie mam słów. O! <laughs> Skończył się czas. jedenaście osób przeszło. Dobra. Okej. Jedna osoba mniej. Więc no, spadajcie. Pa, pa, pa. Dobra. Więc wyeliminowaliśmy dużo osób. A my przechodzimy dalej do półfinału i zobaczymy, jak mi pójdzie w tym półfinale. Oby bardzo dobrze. Oby. Block Dash Classic, dobra. Ja to uwielbiam, uwielbiam. Uwielbiam, tak. Mm, mhm, dobra, i zobaczmy. I czy przeniknę przez ścianę? Nie. Kiedyś się tak dało. Ciekawe, czy teraz się tak da. Uuu, siup, dobra. Okej. Okay. Ajajaj, próbowałem walnąć, ale mi się nie udało. No kurczaczek. Ej, prawie bym odpadł. Co tu się stało? Ej, jo ci nie mogę, bo ja chciałem wślizg zrobić, żeby zniszczyć tamte te, ale nie mogłem wcisnąć wślizgu, nie wiem dlaczego. Dobra, więc bardzo dziwne. Mm, Okej. Okay. Banana. Rzucam wam banana. O kurde. Dobra, o kurde, ale ten banan mnie uratował. Ej, nie mogę. Strasznie mnie banan... O, dobra. Przechodzisz, udało mi się. Udało mi się, więc no. Oj, co się stało z tamtym tym kosmitą? Widzieliście go? Tak do tyłu leciał? Dobra. Skylip trzy R, taki kościotrup tam jest. Dobra. Yy, jaka będzie następna mapeczka? Super Water Park na finał. Ajajaj, no to raczej tego nie wygramy, bo no ja nie umiem Super Water Parka, niestety. Niestety, dobra, tutaj się zatrzymujemy. O kurde, no nie! No nie, no już po mnie, no nie wytrzymię, no dobra, przegrałem. Trzeba się pogodzić z przegraną, widzowie, no niestety. Takie życie, no niestety. No co tu się stało? No nie mogę, no! Tak się denerwuję, że nie mogę, zaraz mnie coś trafi.
Dobra, trzeba pogodzić się po prostu z przegraną. No, niestety nie wygramy, ale dotarliśmy do finału przynajmniej. E, raz e, chyba tak, e, no, bomba! E, więc tak, e, raz wygraliśmy, raz dotarliśmy do finału i raz przegraliśmy chyba w pierwszej rundzie. No i jeszcze tam nie dotarłem, no nie wytrzymię. No, straszne. No i jeszcze tutaj mnie walnęło, no o co tutaj chodzi? O co tutaj biega? No nie mogę, jestem ostatni. Jestem ostatni i ja mam to wygrać. Ja mam to wygrać. Ojej, o co tutaj chodzi? Czemu ja mam takiego niefarta? No co tu się stało? No, nie mogę, no jeszcze to mnie... O, dobra, okej. No nie, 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 to jest niemożliwe, no nie, no nie, no to, to po prostu to jest niemożliwe, no.